Elektryczny wózek podnośnikowy prowadzony z podestem Hangcha model CDD16-XT1S-SI to nowoczesny wózek stworzony z myślą o intensywnej pracy w magazynach, centrach logistycznych i zakładach produkcyjnych. Jego dystrybutorem w Polsce jest firma Toolmex Truck, od ponad 35 lat dostarczająca niezawodne rozwiązania dla biznesu. Pozwala na sprawne i bezpieczne unoszenie ładunków o masie do 1600 kg na wysokość kilku metrów, co czyni go idealnym wyborem przy obsłudze regałów wysokiego składowania. Wózek został zaprojektowany tak, by zapewniać maksymalną wydajność i bezpieczeństwo. Zastosowana technologia sprawia, że praca jest cicha i przyjazna dla środowiska, co ma ogromne znaczenie w zamkniętych przestrzeniach magazynowych. Jednym z największych atutów tego modelu jest składany podest dla operatora. Wózek wyposażono w nowoczesny, ergonomiczny dyszel z intuicyjnymi przyciskami. Operator ma pełną kontrolę nad prędkością i kierunkiem jazdy, a funkcja wolnej jazdy, tak zwany tryb żółwia, umożliwia manewrowanie przy uniesionym dyszlu, szczególnie przydatne w wąskich korytarzach i ograniczonej przestrzeni. Akumulatory tego charakteryzują się krótszym czasem ładowania, możliwością doładowywania w krótkich przerwach i znacznie dłuższą żywotnością. Co więcej, w czasie ładowania nie wydzielają się żadne szkodliwe gazy, dzięki czemu wózek może być eksploatowany w każdych warunkach. Konstrukcja wózka została zaprojektowana z myślą o trwałości i niezawodności. Solidna rama wykonana z wysokiej jakości stali, maszt o dużej sztywności i wzmocnione widełki gwarantują stabilność nawet przy maksymalnym obciążeniu. Wytrzymałe koła i rolki z odpornych na ścieranie materiałów zapewniają pewne prowadzenie zarówno na gładkich posadzkach, jak i na nierównym podłożu. Dzięki baterii litowo-jonowej i niskim kosztom serwisowania model CDD16-XT1S-SI pozwala znacząco obniżyć koszty eksploatacji. Mniej przestojów, krótszy czas ładowania i dłuższa żywotność podzespołów to realne oszczędności dla każdej firmy. Stworzone dla biznesu, który stawia na nowoczesne i niezawodne rozwiązania. Zapraszamy do zapoznania się z pełnym asortymentem wózków magazynowych na stronie www.